Well, what do you got?
Co tam masz, Cruz? Może coś w związku z prawdziwym gwałcicielem?
Something on the real rapist? Maybe.
Może w laboratorium ustalono, że włókienka odzieży znalezione na Christie nie zgadzają się z próbkami odzieży, którą Ted miał na sobie tamtej nocy.
Forensics found cloth fibers on Christie do not match the clothes Ted was wearing that night. And several strands of hair.
Dotyczy to też kilku włosów.
No kidding.
Poważnie?
Any idea who they belong to?
A wiadomo, do kogo mogłyby należeć? Na razie nie.
Co takiego? Zapłacisz mi za to, słyszysz? Zapłacisz mi.
Moim zdaniem Christie jest w gruncie rzeczy miłą dziewczyną.
I'm just saying that I think Christy is basically a nice girl.
Now, I'd like to ask you to shut up.
Teraz ty się powstrzymaj.
And let me remind you that this nice girl that you like so much is doing everything in her power to send you to prison for some strange reason of her own.
Pozwól sobie przypomnieć, że ta miła dziewczyna, którą tak bardzo lubisz, robi wszystko, co w jej mocy, by cię wpakować do więzienia z dziwnych, jej tylko znanych powodów.
Kiedy wreszcie zrozumiesz, że całe to twoje gadanie nic nie da, cokolwiek byś mówił, nie przekonasz mnie, że Gina była dla niego dobrą matką i nic, co powiesz, nie rozdzieli mnie już z moim synem.
Learn that you're wasting your breath. There's nothing that you can say to me that's going to convince me that Gina has been a good mother, and nothing you can say to keep me away from my son now.
No wiesz, raz już z niego zrezygnowałaś, za drugim razem powinno być chyba łatwiej.
Well, you gave him up once. Shouldn't the second time around be easier, or doesn't self-sacrifice improve with practice?
Czyż składanie siebie w ofierze nie uszlachetnia?
No, and neither do you, Mason.
Nie, i ty też nie robisz się lepszy.
You know what has kept you from being a really successful man?
Wiesz, dlaczego tak naprawdę nie udało ci się odnieść sukcesu?
Z powodu mojego tatusia?
My daddy?
Your cynicism.
Z powodu twego cynizmu.
No, you got me all wrong, Santana.
Nie, mylisz się, Santano.
I'm not a cynic.
Ja nie jestem cynikiem, jestem sceptykiem.
I'm a skeptic.
No, sweet.
Miły jesteś.
Thank you.
Dziękuję. To najwyższy czas, aby Brandon dowiedział się, kto jest jego prawdziwą matką.
Maybe it's about time Brandon knew who his real mother is.
Wytaczamy teraz ciężkie działa.
Big guns now.
Zaraz rozpocznie się bitwa.
Battle's about to be joined.
We don't need your asides, Mason.
Nie potrzebujemy twoich komentarzy.
Stay out of this once, please.
Przynajmniej tym razem się nie wtrącaj. Mam nadzieję, że nie mówisz tego poważnie.
I hope you don't mean what you're saying.
You try me.
Poczekaj, to zobaczysz.